W tygodniu to jesteśmy cisi jak ta ćma. W tygodniu to nam wszystko wisi aż do dna. A jak się człowiek przejmie rolą, sam pan wisz, to zaraz plecy go rozbolą albo krzyż.
Patrzę tak w kalendarza kartkę.
W tygodniu to jesteśmy szarzy jak ten dym.
Leń we mnie rośnie.
W tygodniu nic się nie przydarzy, bo i z kim.
Czy to błąd?
I życie jak koszula ciasna pije nas, aż poczujemy mus.
Blisko południa już i czwartek. To łykend już.
W tygodniu, bracie, wolno go i skręca fest.
Robota w kąt.
Bo czy się leży, czy się stoi, jakoś jest.
Wnet Święto będzie, więc się cieszę po dniach, gdy czoło zlane potem.
W tygodniu kleją ci się oczy, boli krzyż, a wyżej nerek nie podskoczysz, sam pan wisz.
A co?
W tygodniu żony barchanowe chrapią w noc, a ty otulasz ciężką głowę ciasno w koc.
Dziś flagę już wywieszę. Odśpiewam hymn, a potem rotę, bo nie zginęła i nie zginie pomimo wszelkich gier Putina.
I rano gapisz się na ludzi okiem złym i nagle coś się w tobie budzi i dym. A potem znów się przystopuje i znów gaz.
Będzie też o mój rozmarynie i Szła Maryna koło młyna.
I społeczeństwo nas szanuje, lubią nas. Uśmiecha do nas się najmilej ten i ów. Tak rośnie, rośnie nasz przywilej święty słów.
Na wrogów czeka w szafie flinta, więc dużo mi tu nie naskaczą.
Nie jeden to się nami wzrusza, słów mu brak. Rubaszny czerep, ale dusza, znany fakt.
Mamrota także grzmotnę.
Nas też coś wtedy w dołku ściska wilgnie wzrok.
Z gwinta. Tak piją wszyscy super macho.
Bracia rodacy, dajcie pyska równać krok. Lewa! W Polskę idziemy, drodzy panowie, we Poleskę idziemy. Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, drugą pijemy. Do dna jak leci, za fart, za dzieci, za zdrowie żony. Było, nie było, to głupie ryło, ten dziób spragniony.